Drugi dzień malowania, a w sumie to już dzień pewnie 50 któryś albo 50 akurat dzisiaj zrobił. Ja z takim pędzlem oto maluję rogi przy krawędziach, żeby Paweł mógł już szczotą bezpośrednio wałkiem pojechać po suficie. Oj. Nakładamy kijem, ja wiem, że to bardzo nieprofesjonalne, ale działamy tak.
Ale działamy na tym, co mamy. Jeśli coś jest głupie, ale działa, to znaczy nie jest głupie.
Zapraszam za mną. Takim pędzlem, o, z taką końcówką najlepiej złapać gdzieś w połowie ten pędzel, odklapnąć sobie. O, i malujemy od ranciku i rozcieramy to bardzo delikatnie, głaszczemy tak, żeby nie było smug. O, tutaj coś. O, i wygłaskujemy. I tak samo ze ścianą, troszeczkę odklepać.
Odklepujemy jak Marcin Najman.
Co ty pierdolisz, człowieku?
Teraz nakładamy pierwszą warstwę białej farby Beckersa na sufit i po to, aby zrobić odcięcie około 3 do 5 cm. A następnie Cotton Candy wjedzie już dzisiaj na ściany, więc będziemy bardzo ciekawi, jak to będzie wszystko wyglądało.
Tak, ja się spieszę, bo zaraz jadę do pracy. Muszę się jeszcze
Tak, a ja tu zostaję z teściem, zaraz przyjeżdża mój brat i mój ojciec do tego, aby nam pomóc, no bo jak jest więcej osób, no to szybciej robota idzie. Wczoraj jak we dwóch robiliśmy z teściem, to tak naprawdę to szło wszystko jak woda z nosa i jak była około godziny 12, jeszcze sufity nie były dokończone, to <laughs> no kurde, bałem się o to, że wczoraj tego nie skończymy. Jak przyjechał mój ojciec, to do godziny 17 oblecieliśmy gruntem, korzystamy śnieżka grunt, to i po prostu to poszło chwila, moment, nie? Edyta postanowiła, że dzisiaj jeszcze oklei tutaj łączenie między sufitem a ścianą, po to, aby zrobić odcięcie, aby po prostu jutro, bo dzisiaj jest drugi dzień i jutro po prostu, żeby skończyć to malowanie, pomalować sufity, pomalować ściany i zakończyć to. Cotton Candy wygląda właśnie dokładnie w ten sposób. Naszym zdaniem, nie wiem, czy to oddaje kamera, ale wygląda bardzo ładnie. To jest taki beż, ale wpadający trochę w róż, a trochę w szarość, więc to naprawdę daje radę.
On nie wpada ani w pomarańczowy, ani w żółty, tylko jest taki bardzo neutralny kolor. Przepiękny jest naprawdę. Prawdopodobnie gdyby było trochę wyższe pomieszczenie, to on by wyglądał jeszcze tak w górę, szedł tak coraz jaśniej, nie? Ale że to jest niskie pomieszczenie i dość ciemne, to się tak odcina, ale mimo wszystko kolor, jak się patrzy na ścianę, no jest przepiękny.
Tak. Mój tata dzisiaj przywiózł halogeny takie, aby po prostu było dużo łatwiej malować, żeby po prostu widać.
I też widzieć chrupki, jak są jakieś na ścianie, bo czasami się zrobią takie chrupki, je trzeba papierkiem ściernym po pierwszym malowaniu my je usuwaliśmy.
I to przykryje po prostu druga warstwa, jak nie, to się weźmie cienko takim właśnie małą gąbeczką albo pędzeleczkiem. Chociaż pędzelkiem są ślady, lepiej gąbką się maluje, bo wtedy no, nie widać tak tych śladów po pędzlu.
Mój teść zrobił robotę, ponieważ wyrównał papierem ściernym cały balkon, ponieważ wykonawca nam powiedział dopiero wczoraj wieczorem, bo miał to robić jeszcze, ale powiedział ostatecznie, że tego już nie będzie robił, żebyśmy sobie sami to dotarli, bo powiedział, że nas jeszcze policzy za to, więc po prostu sami dotarliśmy. Wszystko zagruntowane jest, żeby jutro można było to pomalować. Czwartek. Wczoraj skończyliśmy malowanie. Wygląda to w ten sposób. Sufity i ściany zostały pokryte dwukrotnie farbą Beckersa. Cotton Candy jest na ścianach, z podkładem gruntującym Śnieżka wcześniej i to jest Becker's White, to jest Becker's Cotton Candy i naprawdę tutaj tak wali farbą <laughs> dzisiaj, że ciężko jest tu wystać, ale naprawdę bardzo ładnie to wyszło.
I podkładem gruntującym.
Rurki zostały tak pomalowane, żeby się tak nie rzucały w oczy. Tu na górze będzie karnisz, który też został bardzo ładnie odcięty. I nasza perełka, czyli balkon.
Balkon!
Na biało jak jest pomalowane. Pomalowaliśmy taką też Beckersa chyba. Nie jestem pewien, ale też taką wodoodporną farbą, która jest w łazience. Ona była trochę droższa, ale stwierdziliśmy, że tu na warunki atmosferyczne to na pewno się przyda dużo bardziej. Jest ona taka trochę jaśniejsza, bardziej perłowa i naprawdę wygląda fajnie.
Kuchnia jeszcze w rozsypce, a to są nasze 3-metrowe szyny trójfazowe i 2-metrowe. Tam jest lustro w łazience. Płytek nam zostało, ale nie szkodzi.
Tak, płytki. Co zrobimy z płytkami, opowiemy za kilka odcinków być może. Bo już mamy pewien plan. Tutaj.
Pokaż futryny jak wyszły.
Zaraz tutaj pokażę, ale chodzi o to, że tak, tutaj mi tata zostawił na całą noc poprzyklejoną taśmę tutaj na odcięciach. Ja po prostu wczoraj je zrywał,
Zostawię je na noc.
to się poodparzało i trzeba było to zaszpachlować, więc będziemy musieli to jeszcze dzisiaj pomalować. No ale to już jest tam kawałeczek, ten jeden pokój, tak naprawdę to nie ma dużo roboty, nie? Ale ten kolor, dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tym kolorze, bo moim zdaniem jest taki, jak taki kurna cafe latte, tylko jeszcze wymieszane jakby z jakimś różem po prostu, nie? Łazienka się nie zmieniła poza sufitem. Nie mam tutaj jak włączyć na światło, żeby pokazać, bo tego nie bardzo widać.
Rurkę zaczęliśmy malować, ale jeszcze kilka warstw jej się przyda. Będzie ona w czarnym macie, pasującym do całej armatury, bo drzwi kabinowe też będą w czarnym macie. Tu jest ta półeczka, no półeczka jest kozacka. Stolarz wczoraj był, pomierzył.
Tak, i do tego zamówiliśmy u niego jeszcze biurko, tam do gabinetu, bo powiedział chyba coś niecałe 800 zł za to, to stwierdziliśmy, że no niech zrobi, będzie fajnie.
Będzie ono podnoszone na to.
Będzie podnoszone, ale ten stelaż chyba tam za 200 zł znaleźliśmy.
500.
No powiedziałem, że za 500 zł znaleźliśmy ten stelaż taki podnoszony, po prostu na przycisk, że to się podnosi tam do około 2 metrów, nie? Ale naprawdę to mieszkanie, naprawdę dajcie znać, bo ja wczoraj jeszcze wzruszyłem tutaj, jak to wszystko wygląda. Naprawdę bardzo mi się podoba, bo teraz jak widać efekty swojej pracy, które tu się włożyło, no to człowiek jest sam z siebie dumny, nie?
Wszystko by było tak, bym mogła ci nagrywać, gdyby nie beton, gdyby nie brak drzwi.
Tak.
No i oświetlenia w sumie. Teraz plan na najbliższe dni jest taki, że jutro wchodzi elektryk, jutro też wejdą podłogi, potem wchodzi wykonawca robić podłogi, potem wchodzi media ekspert i kanapa i na końcu stolarz.
Sobota rano, tak zaczynamy weekend od sprzątania trochę w mieszkaniu, bo był syf niesamowity. Wczoraj przyszedł nam telewizor. Postanowiliśmy wziąć Samsung QLED Q80C, 85 cali, ponieważ robi mega wrażenie. Zobaczycie to wtedy, kiedy będzie to już wisiało na ścianie i jakie to robi naprawdę wrażenie. Dobrze, że wzięliśmy Q80C, ponieważ pan nam w sklepie polecał Q70C, ale zdecydowaliśmy się, bo było 500 zł różnicy na promocji, więc wzięliśmy wyższy model i dobrze go wzięliśmy, bo on jest całą ma matrycę podświetlenia, ma tak zwany full array LED, to jest w Sonym od dawna, a Q70 miał podświetlanie krawędziowe, więc jeśli ktoś zna się chociaż trochę na tym temacie, wie, że podświetlenie full array, no to nie jest mini LED, ani to nie jest OLED, ale no jest dużo lepsze niż podświetlenie krawędziowe. Edytka tutaj odkurza kąty głównie i to, co ja nie dam rady po prostu zamieść.
Tym co mamy, bo to jest stary odkurzacz i on był w mieszkaniu od początku, nie ma końcówek.
Tak. Ktoś pisał, pozdrawiamy naszego komentatora i obserwatora jednego tego, który mówił o tym Zelmerze, że świetny sprzęt. Przepraszam, nie pamiętam jak się nazywasz, ale pozdrawiamy serdecznie, a ja zamiatam szczotą, która jak ją przyłożę, to przez tą szczotę Edytę widać, więc dlatego ona po prostu zamiata po mnie to, co nie udało mi się doczyścić. Tutaj jest całe mnóstwo syfu. No jak widzicie tam jest tego jeszcze więcej. Kurwa buty, nie? Wczoraj czyściłem te buty, bo szedłem w wielki, wielki deszcz na siłownię, jak szedłem, to zachlapał mi piach, no bo wiadomo, jak piach uderza o podłoże, no to po prostu zasypuje te. Wyczyściłem wczoraj pół godziny, czyściłem te buty, a dzisiaj są kurna uwalone kurze. Dobrze, że nie wziąłem... No.
No poczekaj, chciałam nagrać balkon.
No. No.
Dobrze, że nie wziąłem moich białych butów, które mam w samochodzie, bo miałem zamiar najpierw klucz do samochodu zmienić, ale stwierdziłem, że przyjdę tu do Edyty, pomogę jej, a i kurna bardzo dobrze, bo te białe buty byłyby czarne zaraz. A te białe buty tak ciężko jest doczyścić, że no dramat. Są bardzo ładne, bardzo eleganckie i fajne, piękne i tak dalej, ale jest bardzo ciężko je umyć.
Widzicie to? A teraz patrzcie na to. Czy wy to widzicie? Mamy oświetlenie, co prawda do dużej poprawki, bo dużo jest takich rzeczy, które nam się nie zgadzają. Mamy już pogląd na to mieszkanie. Szyna tak, nie wiem czy trochę, o ile do wykonawcy zastrzeżeń nie mamy, jakieś tam drobne uwagi poprawi na miejscu. Natomiast do elektryków mieliśmy bardzo dużo zastrzeżeń, chociażby to, że miało być 8 oświetleń, jest 7 i chociażby to jest nasza wspaniała kara, która działa mimo bez Wi-Fi i tak działa bez podpięta, która miała działać z dwóch włączników. Natomiast no jeszcze to nie działa, jutro będzie poprawione, panowie przykręcają gniazdkę w trzeci dzień. W każdym razie posłuchajcie tego. Przybliżę się. Słyszycie ten klik? I to jest fajne, one nie są góra-dół, tylko właśnie tak. Oprowadzę po kolei. Mamy kabel internetowy, nie mamy światłowodowego, ale mamy na to patent, skrzynka medialna będzie, tam będzie schowany router. No już trudno, już to swoje odcierpieliśmy. Nie działają jeszcze gniazdka w całym mieszkaniu, na przykład w salonie, mimo że są pomontowane, coś się panom nie udało. A panele winylowe są twardsze niż zwykłe panele i jeżeli jest krzywo położone, to ta podłoga będzie dużo bardziej, no po prostu one postrzelają, więc bardzo dokładnie panowie przed położeniem zamiatają, odkurzają i dopiero kładą.
Nie mogę
Te panele winylowe to są z Quickstepu, seria Move On. One są już z zintegrowanym podkładem i mają grubości pół centymetra, chyba 5 mm razem z podkładem albo 5 plus milimetr podkładu, więc jest o tyle dobrze, że nie trzeba nic podkładać pod spód, a mimo wszystko zobaczcie, kładę i są cichutkie. Zobaczcie balkon, który jest jeszcze trochę w rozsypce, ponieważ wszystko tutaj wjechało. Mamy już kino domowe, które będzie montowane, no i naszą ściankę. No uważam, że tutaj całą robotę zrobią dodatki, które będą biało-czarne w tym mieszkaniu. No i lamele, wejdzie dużo więcej czarnego, bo na razie to jest tak mętnie się zrobi, jak ta podłoga wyszła, chociaż Paweł twierdzi, że jest teraz przepięknie. Dla mnie jest tak Za mało kontrastowo, za mało charakteru jest tak po prostu zwyczajnie, ale spokojnie wyrobimy się. To odnośnie elektryków, no to co? No przede wszystkim sprawdzamy, czy są piony, poziomy zachowane i czy to jest wszystko dokręcone. Ja tutaj rurki malowałam. Tu i tu trzeba jeszcze pokryć, to jest farba żeliwo się nazywa? Nie pamiętam, V3V, jakoś tak jest firma. Trzeba to pokryć kilka razy. Zobaczcie, jak to wygląda tutaj od boku. No tak nie może być. Wcześniej byłam w stanie nawet wsadzić więcej niż paznokieć. I takie właśnie pierdoły trzeba z wykonawcami ustawiać. Pokażę Wam jeszcze jedną rzecz. To gniazdko całe chodzi, nie wiem, czy to widać, góra, dół. Bo odchyły są takie, że dajcie spokój, ale za to fajnymi na przykład gadżetami, takimi dość niedrogimi, są gniazda USB. Mamy tutaj gniazdo normalne i wtyczki USB, więc to uważam jako taki atut przy stole jadalnianym. Tu będzie kanapa, to te wtyczki naprawdę wydaje mi się, że zrobią robotę. Zapraszamy do gabinetu, w którym tak naprawdę nic się nie dzieje, poza tym, że panowie elektrycy mieli wizualizację, mieli wszystko, a zamontowali oświetlenie w drugą stronę, gdzie jak się będzie otwierała szafa, to po prostu będzie wadziła o to oświetlenie. I co? Ten jest od góry. Oj, LEDa zapaliłeś. Więc to muszą poprawić i muszą to zamienić, ponieważ w drugim pokoju jest na odwrót, tak? Że się świeci tylko od tego jest światło, od tego jest LED, a tutaj jest na odwrót. No i zobaczcie, co nam zrobili z tego, mają to poprawić, no bo wiedzieli, tutaj jest LED i tutaj była szafa, wszystko wiedzieli. A mimo wszystko to oświetlenie zamontowali w drugą stronę, że ta szafa się po prostu nie otworzy. Więc wyszło troszeczkę słabo. Uszczelki w drzwiach już mamy pomontowane. Tutaj kolejna sprawa, mamy włącznik od światła, a drugi jest LEDowy. A on jest wyjęty, okej. A gdzie jest ten LED?
On powiedział, że on go wyjął, bo po prostu bo to jest zwinięte na 5 metrów, to żeby on się nie przepalił.
No a tam nie wyjął.
To pewnie zapomniał o nim.
No, więc widzicie, ale żeby ten LED się Paweł znalazł jutro.
No to.
Trzeba pilnować, naprawdę elektryków trzeba pilnować. Tu mamy małą niespodziankę skromną.
O, mówiłem o tym chyba wcześniej już.
Tak? Skromny telewizor i kabina prysznicowa. No i co, no z takich dodatków to na chwilę obecną tak to właśnie wygląda. A, łazienka. Plafon się miał świecić, plafon nie świeci. Tutaj się nic nie zmieniło poza tym, że się okazało, że nasz rabak się przesuwa jeszcze góra dół, że wcale nie musi mieć 2 metry, może mieć więcej. I rurkę tutaj pomalowałam. I jak się da flash na tą rurkę, to się okazuje, że to nie jest czarny, tylko taki ciemny granat z brokatem. Ale chyba to Paweł jakoś przeżyje. Ode mnie to tyle. Do zobaczenia.
W końcu można się położyć na nowej podłodze. Cała podłoga ułożona. Telewizor. Weź trochę tą kamerę, pokaż na telewizor. Telewizor zawieszony. I on nie wydaje się wcale taki duży mimo 85 cali, ponieważ te wszystkie ramy dookoła niego są cienkie i czarne, więc nie ma takiego wrażenia jak w tamtym mieszkaniu, w którym jesteśmy obecnie, że jak są aluminiowe, szare ramy, no to po prostu to się bardzo powiększa automatycznie.
Jesteśmy zmęczeni. Malujemy drugi raz drzwi, drugi raz nie pokrył. Tam widać, są w trakcie. In progress.
Czekamy na elektryków, którzy mają przyjść poprawić nam tą listwę na suficie, żeby się odpada z włącznika A i B, żeby te kontakty tutaj na ścianie wszystkie sprawdzili i popodłączali, bo żadnym na całej ścianie nie działa. No i coś tam jeszcze mieli zrobić. A i pozmieniać włączniki, bo po prostu mamy trzy podwójne włączniki. Mamy włącznik podwójny w kuchni, w gabinecie i w sypialni. I chodzi o to, że po prostu pierwszy włącznik ma włączać światło, a drugi LEDa. No w sypialni tak jest, a w gabinecie i w kuchni tak nie jest, więc muszą po prostu zamienić kable.
Generalnie to muszą poprawić wszystko, no nie ukrywajmy, no elektrycy fajnie byli panowie od kładzenia kabli, ale panowie od montowania no, nie mają talentu.
Przepraszam, wstaję.
Co poradzić, będą siedzieli i robili do skutku, nie?
Tak jest.
My pozdrawiamy z coraz piękniejszego zakątka naszego.
Tak, to coraz bardziej przypomina to mieszkanie, w którym chce się zamieszkać, nie?
Tak wyglądają spracowane ręce. Oj, przepraszam. <laughs> Ale jest wesoło. Już chyba najgorszy okres taki, w którym się trochę kłóciliśmy, to już chyba nam minął. <laughs> No bo było czasami momenty grozy.
Zdarza się. Jeśli przeżyliśmy to, to do wesela przetrzymamy i po weselu też przetrzymamy.
Tak. Stolarz jest w trakcie, właśnie mu zawozimy okap, żeby dociął okap pod szafkę. Dzisiaj trochę ponagrywamy z mieszkania. Dużo się zmieniło, długo nie nagrywaliśmy, ale to też dlatego, że już jesteśmy totalnie zmęczeni i po prostu nam się nie chce. A ostatnio był taki dzień, że nawet nie mieliśmy ochoty wejść na to mieszkanie.
No więc tak. I ostatnio właśnie stolarzowi chyba w piątek przywiozłem umywalkę łazienkową. Ma dorobić do tego właśnie pod spód szafki, bo będziemy mieli bardzo ładne szafki w łazience i całą kuchnię w zabudowie. Być może już dzisiaj stolarz ma tą kuchnię złożoną w miarę, w sensie przynajmniej jakąś część tej kuchni, więc może ją zobaczymy.
Tak, na umywalkę czekaliśmy długo, bo zamówiliśmy szkliwioną podwójnie, z taką powłoką, żeby się nie rysowało, nie...
Z dodatkową powłoką ceramiczną i to Geberita jest ta, ten, podobno właśnie Geberit robi najlepsze te powłoki ochronne, tam są jakieś Super Plus, coś tam, nie pamiętam jak to się nazywa wszystko.
Ale też Geberit był jedyną, znaczy w sumie najdroższą firmą, ale też niewiele było umywalek 45, która nam idealnie będzie pasowała do mieszkania. Stąd też się zdecydowaliśmy akurat na firmę Geberit, a nie na przykład na Rawaka, skąd mamy pozostałe sprzęty, ponieważ w Rawaku były co 10, była 50 i dopiero 60. No niestety się 60 nie zmieści, 50 na styk, ale będzie problem z czyszczeniem tej umywalki po bokach.
Edyta postanowiła, że dzisiaj RTV, którą kupiliśmy, będzie skręcać o godzinie 21. Co chcesz powiedzieć do kamery?
Że uwielbiam skręcać meble z Ikei, naprawdę jestem takim fanatykiem. To jestem chora na głowę, ale kocham skręcać meble z Ikei, naprawdę.
Tym bardziej, że już tak naprawdę im bliżej końca, tak naprawdę takie teraz ostatnie zakupy to są takie zwiastuny końca remontu, nie? Tak ostatnio powiedziałem panu z Media Expert, że się bardzo ucieszyłem, że go widzę. Jak się zapytał dlaczego, to powiedziałem, że cieszę się, że pana widzę, bo pan mi zwiastuje koniec remontu. Nawet zdzieranie za pomocą udara płytek w łazience nie jest tak męczące i denerwujące, tak jak montowanie karniszy i te liczenie wszystkich tych żabek i montowanie tych zaślepek, bo te montowanie zaślepek to jest coś, co po prostu przyprawia o białą gorączkę, nie?
Jak montowanie karniszy. Moje kochanie posiada nowe skille.
Nie wkurwiaj mnie.
Musimy się wyrobić, zaczęliśmy składać kanapę. Musimy się wyrobić, bo nad 17:30 przychodzi stolarz i robi kuchnię. Natomiast my tu mamy wszystko porozwalane. Kochanie, szybciej, bo nie zdążymy.
Będę czekał szybciej.
Meble z Iska ogrodowe nie są spasowane w żaden sposób. To tylko tyle chcemy wam powiedzieć.
Tak. To jest generalnie te śruby
Trzeba naciągać i na pewno kobitka sobie sama nie da rady.
bardzo mocno, bo tu się okazuje, że nawet wiertarka, mimo że ta wiertarka, którą tu mamy, jest dosyć mała, nie wchodzi tu nigdzie, żeby to zrobić i trzeba tym kurna gównem to dociskać wszystko. Ewentualnie trzeba dociskać tak, że to skręca, ja muszę to na siłę naginać wszystko, żeby to się trzymało.
No to tyle. Jak skończymy, damy znać.
Tak.
Wejdzie to tutaj. Wow. Idą meble kuchenne, a w kuchni dzieje się to. Nie ma gdzie wejść. Wszystko jest w szafkach.
Praktycznie zakończyliśmy remont. Zaraz oprowadzę Was po tym, co już zostało wykonane. Jednak nie nagrywaliśmy przez bardzo długi czas, dlatego, bo bardzo mało rzeczy się zmieniało. Dochodziły jakieś takie rzeczy w stylu kuchnia i na przykład po prostu stolarz przez wiele dni ją kończył, więc to też nie było tak sensu, żeby codziennie przychodzić nagrywać, albo dzisiaj mamy frontę, albo dzisiaj mamy kosz na śmieci, albo coś tam. Więc już mamy tak naprawdę wszystko, bo tam stoi kuchnia, wy jej jeszcze nie widzicie. Jak ja ją zobaczyłem, ponieważ stolarz skończył nam mocno z opóźnieniem, ale naprawdę bardzo się postarał i ja jestem w ciężkim szoku i po prostu jestem, jak wszedłem pierwszy raz do tego mieszkania zobaczyć, jak to wszystko wygląda, jestem mega wzruszony, ale tak, zaczynamy.